Kiedy znajdziemy się na zakręcie? Znacie ten tekst? Co z nami będzie? Tak, to jest piosenka. Nawet mogę wam zaśpiewać. Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie? Kto śpiewa? Sylwia Grzeszczak. Ja uwielbiam Sylwię Grzeszczak, jej piosenki i właśnie jedna z nich to właśnie tak. Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie? Bo tak właśnie w życiu jest, że każdy człowiek ma jakieś swoje życiowe zakręty. Życiowy zakręt to miejsce, gdzie pytamy, co dalej? Co dalej? To jedno z pytań. Pierwsze pytanie, co dalej? Co dalej? Żona alkoholika pyta właśnie, nie radzi sobie, zmusza się już, by pójść do pracy. Jeden wielki kłębek nerwów, myli się przy wykonywaniu prostych, codziennych czynności, nie potrafi się skupić, coraz słabsza pamięć. Gdy sama jest w domu, płacze, bezczynnie gapi się w telewizor. Przed synem udaje, że wszystko okej, ale nie ma już sił, jest zmęczona i już jej się nie chce. I co dalej? Co dalej? Już nawet nie pyta ten brudny, zarośnięty, biedny człowiek, co znalazł właśnie klatkę schodową i przy ciepłym kaloryferze spędzi kolejną noc. Już nie pyta. Co dalej nawet nie pytasz, kiedy choroba, jakieś głodowe finanse, toksyczne relacje, jakaś zła passa w życiu, ciągłe niepowodzenia pozbawiły cię nadziei na to, że w życiu może być lepiej. Bo właśnie życiowy zakręt to miejsce, gdy czujesz, że nie masz już sił, nie wiesz, co robić, nie wiesz, co zrobić, by było lepiej. Boli każdy dzień, na który nie czekasz z radością, a z lękiem, bo wiesz, że przyniesie kolejną dawkę smutku. Boisz się, że za zakrętem problemu czeka cię kolejna miażdżąca pięść bezradności, braku nadziei na lepsze jutro. Zapominasz, co to szczęście, zapominasz, co to marzenia. Przygnębienie, depresja, nerwica wpędzają cię w kłopoty z sercem, z żołądkiem, problemy ginekologiczne, ból głowy i inne. Bo życiowy zakręt to właśnie te chwile. Ale życiowy zakręt to również te chwile, gdy nie masz już nawet siły i ochoty pytać, co dalej. Życiowy zakręt to często ten moment, kiedy czujesz, że nawet Bóg cię opuścił, że nie ma go w pobliżu i nie chce mieć z tobą nic wspólnego.
I właśnie wtedy pojawiają się dwa pytania. Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co dalej? Co z nami będzie? Ale jest to też to drugie pytanie. Jeżeli gdzieś miałeś jakąś styczność w życiu z Bogiem, to pojawia się właśnie takie pełne bólu pytanie, gdzie jest Bóg? Boże, gdzie jesteś, kiedy ja przeżywam te rzeczy? No właśnie, co dalej i gdzie jest Bóg w takich chwilach? Chciałbym was zabrać dzisiaj do Ewangelii Łukasza i żebyśmy tam razem poszukali odpowiedzi. Gdzie w takich momentach jest Bóg i co dalej z życiem. Do Ewangelii Łukasza, do rozdziału 7. Dlaczego tam? Bo tam właśnie dzisiaj spotkamy kobietę, która znalazła się na takim życiowym zakręcie, na którym zapewne nikt z nas nie chciałby się w życiu znaleźć. <clears throat> Więc czytamy tak. Potem Jezus wyruszył do miasta o nazwie Nain. Szli z nim jego uczniowie oraz wielki tłum. Gdy zbliżał się do bramy miejskiej, właśnie wynoszono zmarłego. Był nim jedyny syn pewnej kobiety, która była wdową. Towarzyszyło jej wielu mieszkańców miasta. Wzruszony tym widokiem Pan zwrócił się do niej: przestań płakać. Następnie podszedł, dotknął mar. Ci zaś, którzy je nieśli, stanęli i polecił: chłopcze, mówię ci, wstań. Wtedy zmarły usiadł i przemówił. A Jezus oddał go matce. Wszystkich natomiast ogarnął strach i zaczęli chwalić Boga. Wielki prorok pojawił się wśród nas, powtarzali. Bóg przybył do swojego ludu. I rozeszła się ta wieść po całej Judei i wszystkich sąsiednich okolicach. Otóż widzimy, że Jezus udaje się do mało znaczącej miejscowości, niewielkiej wioski, której nazwa nie jest wspominana w żadnym innym miejscu w Biblii. To jest jedyny fragment, który mówi o tej miejscowości. Nain. To mała właśnie biedna, uboga wioska rolnicza, która znajdowała się gdzieś na uboczu. Dotrzeć można było do niej tylko jakąś jedną drogą, ścieżką. A podróż z Kafarnaum do tego miejsca, do Nain, zajmowała 1 lub 2 dni, bo to było około 48, około 50 kilometrów. Więc Jezus, żeby tam dotrzeć, musiał zapewne wyruszyć w nocy, by następnego dnia tam się pojawić i przerwać ten kondukt pogrzebowy, i spojrzeć w oczy kobiecie, która znalazła się właśnie na takim życiowym zakręcie, na którym nikt z nas nie chciałby się znaleźć. To była wdowa, czyli nie miała już męża, a teraz straciła jednego syna.
Ta historia w Biblii jest opisana pod tytułem Uzdrowienie młodzieńca z Nain. A więc jest sugestia, że to nie był jakiś mały chłopczyk, to był młody człowiek, młody chłop, młodzieniec, może około kilkunastu lat, może 20, nie wiemy. I śmierć dziecka jest niewyobrażalnym ciosem dla całej rodziny, a przed rodzicami stawia pytanie, co dalej, jak dalej żyć. A dla tych, co stracili jedyne dziecko, to nawet pytanie o sens życia, które muszą znaleźć, zdefiniować na nowo. Tak jest. Mówi się, że śmierć dziecka jest jakby wbrew naturze, bo to dzieci powinny chować swoich rodziców, a nie odwrotnie. Gdy umiera dziecko, to dla rodzica świat, choć dalej istnieje, ale jakby ten rodzic zamiera. To tak jakby ktoś niespodziewanie wyciągnął wtyczkę z kontaktu. To wszystko właśnie przytrafiło się tej kobiecie. Ale jej tragedia, jej dramat był <laughs> o wiele większy, jeżeli możemy porównać w ogóle, bo chyba się nie da. Aby o wiele większy, bo to była wdowa. Okazało się, że wcześniej straciła również męża. Umarł jej mąż. A w tamtym czasie wierzono, że jeżeli mąż umierał przedwcześniej, dość wcześniej, to był to jakiś znak sądu Bożego nad grzechem. Musiał pojawić się jakiś grzech albo u męża, albo u niej. I ktoś musiał za ten grzech odpowiedzieć. I dlatego niektórzy uważali, że Bóg właśnie tej kobiecie wymierzył karę, tej ocalałej wdowie wymierzył karę. Nie tylko mąż jej umarł, ale też umarł jej ten syn. A cierpiała więc podwójnie, cierpiała duchowo i emocjonalnie, ale to nie koniec jej cierpienia, jej tragicznego położenia, jej tragicznego życiowego zakrętu, bo okazuje się, że od teraz grozi jej jeszcze coś. Finansowa ruina w życiu przed nią. Bo po ślubie to mąż zapewniał opiekę finansową swojej żonie. A po śmierci męża opiekę nad matką przejmował najstarszy syn, pierworodny syn. Ale przecież obydwoje nie żyją. Obydwaj zmarli. A więc kobieta stała się osobą bez przyszłości finansowej, bez pieniędzy, bez widoku na utrzymanie się jakieś w małej, nic nieznaczącej wiosce, gdzieś zagubionej u podnóża góry. To życiowy zakręt, na którym jedyne, co można zrobić, to słyszeliśmy, płakać. Nic więcej.
I właśnie wtedy, w tym czasie, kiedy ona jest właśnie na tym życiowym zakręcie, Jezus wyrusza z Kafarnaum. Zapewne, prawdopodobnie wyrusza właśnie w nocy. Być może właśnie to była ta noc, kiedy kobieta przed tym pogrzebem, nie wiemy, ale być może tak było, że przed pogrzebem w tę noc, co mogła robić? Gdzieś na piaszczystej podłodze swojej chaty, gdzieś błagała Boga, by wytłumaczył jej, dlaczego tak się stało. Może nawet pytała, co ma dalej robić, po co ma dalej żyć. A może tę noc spędziła przerażona tym, że będzie samotna, nie będzie miała pieniędzy, nie będzie miała za co żyć. Zdruzgotana śmiercią wcześniej swojego męża, a teraz ukochanego syna. Tego nie wiemy. Wiemy, że była w tragicznej sytuacji i wiemy, że Jezus w tę noc specjalnie dla niej 50 kilometrów dalej opuszcza Kafarnaum, miejsce, gdzie działy się rzeczy, gdzie uzdrawiał sługę setnika, gdzie były tłumy. Nie sam z uczniami, z ludźmi wyrusza, by następnego dnia zatrzymać żałobny kondukt, zanim złoży do ziemi ciało zmarłego młodzieńca. A potem jest to spotkanie, kiedy Jezus w tym konkretnym momencie ujrzał jej zalaną łzami twarz, gdy szła w kondukcie i słyszeliśmy, że odczuł wielkie współczucie. Ale zapewne to współczucie już było wcześniej, kiedy wyruszał z Kafarnaum w tę noc. Już wtedy się zapewne głęboko wzruszył, na długo przed tym, zanim zatrzymał tę procesję, <clears throat> ten kondukt żałobny. I przybył dokładnie w chwili, której najbardziej potrzebowała. Bo to była kobieta, na którą prawdopodobnie patrzono z góry przez to, co się wydarzyło, przez to, co wierzono w tamtym czasie z powodu tych zwyczajów kulturowych, religijnych. Znajdowała się w bardzo złej sytuacji i wymagała natychmiastowej uwagi, nawet jeżeli wiązało się to z podróżą przez całą noc, by znaleźć się przy niej w tej konkretnej właśnie chwili. Jezus znał jej rozpaczliwą sytuację, doskonale znał. Był wzruszony, współczuł i szybko stanął obok niej. Pojawił się szybko obok niej. A więc mamy kobietę w tragicznej sytuacji życiowej, gdzieś na uboczu, w wiosce mało znaczącej, rolniczej, ubogiej, gdzieś na uboczu. Bo dla Boga okazuje się, nie ma miejsc mniej czy bardziej znaczących. Każde jest tak samo ważne. Dla Boga każdy ludzki dramat jest tak samo ważny. Dlatego, gdy stajesz na życiowym zakręcie, to wiedz, że Jezus jest obok ciebie. Od razu jest obok ciebie.
Jest na różne sposoby. Jest osobiście, w jakiś nadprzyrodzony, tylko sobie wiadomy sposób. A jest też przez ludzi, których do nas posyła. Jezus jest na życiowym zakręcie blisko ciebie w taki sposób, że gdy kiedyś spojrzysz wstecz na to, co wyglądało jak zbieg okoliczności, zrozumiesz, że to nie był zbieg okoliczności. Bo szczególnie wtedy, gdy czujemy się zapomniani, pominięci, nieistotni, Jezus jest obok nas, jak pokazuje ten dzisiejszy fragment i wkłada swoje serce w to, co dla nas robi. A Jezus na widok tej płaczącej matki, jedynego syna, wzruszył się głęboko. A to wyraz tego wielkiego miłosierdzia Boga okazanego przez Jezusa najbardziej pokrzywdzonym członkom Jego ludu. I właśnie pierwszym wyrazem tego miłosierdzia jest ta próba pocieszenia wdowy słowami nie płacz. Słowo, pocieszenie, współczucie. A potem tak jakby Bóg pochylał się nad człowiekiem i ociera jego łzy, bo za słowami idzie gest. Zatrzymuje kondukt żałobny, dotyka tych mar. To nie było proste dotknąć mary, ciało nieboszczyka. To było zaciągnięcie rytualnej nieczystości, a Jezus to robi, dotyka śmierci. Dotyka śmierci i mówi do tego młodzieńca, mówię ci wstań. I ten umarły ożywa i oddaje go jego matce. A gdy zaraz po tym, jak czytaliśmy, wszyscy zaczęli wielbić Boga słowami: wielki prorok pojawił wśród nas i Bóg nawiedził lud swój. A to z pewnością ci ludzie przypomnieli sobie to, co wydarzyło się wcześniej, podobne wydarzenia, które wydarzyły się wcześniej, te podobne do tego, co zrobił Jezus wtedy. Zapewne przypomnieli sobie dwóch wielkich proroków, Eliasza i Elizeusza, którzy kilka wieków wcześniej dokonali takiego samego cudu. Tak jak Jezus przyszli z pomocą wdowom. Eliasz przywrócił do życia jedynego syna ubogiej wdowy z Sarepty Sydońskiej, a wskrzesił zmarłego i dał nadzieję matce na lepsze jutro. A tu ta historia, gdzie jej dzban mąki oliwy już się nigdy nie wyczerpał. A Elizeusz na prośbę Szunemitki wskrzesił jedynego, długo oczekiwanego jej syna. To dla wszystkich był znak, że Bóg wielki i miłosierny jest obrońcą i opiekunem tych, którzy na zakrętach życia tracą swoich opiekunów i obrońców i stają się samotni i bezbronni. To Bóg jest blisko i przejmuje nad nimi opiekę. To pokazuje ta dzisiejsza Ewangelia. Ale ten wielki i miłosierny Bóg Troszczy się również o nas. Skoro zatroszczył się o tę kobietę, to tak samo ważne dla Niego jesteś ty, twoje życiowe zakręty, to, co przeżywasz, z czym się zmagasz, twoje pytania, co dalej, co ze mną będzie. Bo na życiowych zakrętach spotykamy tych, którzy słowem, gestem, wyrazem twarzy, nawet czasem wymownym milczeniem próbują okazać nam miłosierdzie. Bo na życiowych zakrętach On sam, Bóg sam, w sobie tylko wiadomy sposób, nadprzyrodzony, dyskretny, staje obok nas i stawia nas na nogi. Nawet, z czego nawet nie zdajemy sobie sprawy. Tak jak ten mężczyzna, co pod koniec w terapii u środku uzależnień, zasmucony, zapytał terapeutę, pastora, dlaczego Duch Święty nie działa we mnie? Jakby kiedy widzę, jak koledzy żarliwie się modlą, wznoszą ręce, śpiewają alleluja, wielbią Boga, klaszcząc, śpiewając. Ja tego nie mam, ja tego nie czuję. Duch Święty działa w nich, ale ja go nie czuję. A ten pastor zapytał, ten terapeuta, co czujesz, kiedy myślisz o twojej żonie? Pomyśl o twojej żonie w tym momencie. Co czujesz? Kocham ją i tęsknię, odpowiedział. A co myślałeś o niej pół roku temu? Takie wieczory jak dziś. No nic nie myślałem. Myślałem o kumplach i o tym, jak iść i się napić. A pomyśl teraz o swoich dzieciach, co czujesz? Tęsknię za nimi, nie mogę się doczekać, kiedy je zobaczę. A co myślałeś o nich jeszcze pół roku temu? Nie myślałem. Myślałem o kumplach, o tym, żeby się napić. A Bóg, a co o nim myślisz teraz? A myślę o nim, odkąd tu jestem. A co myślałeś pół roku temu? Nic nie znałem go. I gdy to powiedział, zrozumiał, że to nie on sam, ale właśnie Bóg, Jezus Chrystus, Duch Święty. Duch Święty przemienił jego życie, przemienił jego myślenie, postawił jego życie na nogi, dał mu nowe życie. Bo właśnie przez tą dzisiejszą historię Bóg zapewnia, iż słowa Jezusa, Jego bliska obecność mogą gruntownie przemienić i moje życie, gdy przyjmę te słowa z wiarą oraz pozwolę, by dotknęły one mojego wnętrza. Bóg jest obecny przy tobie w takich chwilach na różne sposoby i zmienia twoje życie. Ale Bóg wskrzesił chłopca, ktoś powie, to jest konkret. Bo właśnie dlaczego tak mało takich konkretów? Ktoś umarł, niech ożyje. Ktoś stracił pieniądze, niech one się szybko pojawią. Choroba, niech szybko wróci zdrowie. Czemu tak mało takich konkretów? Mało?
Ten chłopiec, John, 14 lat miał, gdy załamał się pod nim lód na jeziorze, gdy grał z kolegami w hokeja. Kilkanaście minut był pod wodą, a gdy przewieziono go do szpitala, był nieprzytomny. Po 45 minutach reanimowania jego organizm nie reagował. I lekarz pozwolił jego mamie wejść do sali i pożegnać się z synem. Joyce miała na imię ta mama. Weszła, a dotknęła jego zimnych stóp i zaczęła się głośno modlić. Błagała Boga i Ducha Świętego, by zwrócił życie jej synowi. A po chwili komputer monitorujący funkcje życiowe zaczął migać. Pielęgniarka podbiegła, przyłożyła palce, by sprawdzić puls, ale jak później opisywała, powiedziała, jakaś nieznana siła mocno ją odepchnęła, a serce chłopca zaczęło bić. I choć lekarze mówili rodzicom, że mózg ich syna został trwale uszkodzony i nigdy nie odzyska sprawności, diagnozy okazały się błędne, bo po kilkunastu dniach chłopiec o własnych siłach wyszedł ze szpitala. Takich i innych konkretów Bóg dokonywał nie tylko w czasach biblijnych, ale dokonuje również i dzisiaj, gdy poczytamy, gdy posłuchamy, obejrzymy. I gdy Jezus jak wskrzesił tego młodzieńca z Nain, jak czytaliśmy, wszystkich ogarnął strach i zaczęli chwalić Boga. Wielki prorok pojawił się wśród nas, powtarzali, Bóg nawiedził lud swój. I rozeszła się ta wieść po całej Judei i po wszystkich sąsiednich okolicach. Być może wśród tych wszystkich, właśnie, którzy odtąd wielbili Boga, opowiadając o Nim wszędzie, być może był też ten wskrzeszony chłopiec, może była też jego matka, nie wiemy. Wszyscy, było napisane, że wszyscy. Bo kiedy na życiowym zakręcie, gdy wydaje się, że nawet Bóg cię opuścił, On staje obok ciebie, ociera twoje łzy i przywraca radość. Jedyne, co możemy zrobić, to jak się nie cieszyć, jak nie opowiadać, jak nie głosić, jak nie mówić o tym wszystkim, tak żeby inni o tym też wiedzieli, żeby się nie załamywali. A dziś ta mama tego chłopca, Joyce, mimo że robi mnóstwo rzeczy, które sprawiają jej przyjemność, najbardziej uwielbia przemawiać przed publicznością, opowiadając o tym, co Bóg zrobił i robi w życiu jej i jej rodziny. Aby tę dobrą nowinę głosić wszystkim i wszędzie, by cały świat mógł usłyszeć, co Bóg zrobił dla niej wtedy w tym szpitalu. Ona opisała swoją historię i tak powstała książka zatytułowana Niemożliwe, cudowna opowieść o wierze matki i zmartwychwstaniu jej dziecka. Jest nawet film, który można obejrzeć.
I oczywiście to nie oznacza, że Bóg zawsze w taki sposób będzie działał na naszych życiowych zakrętach, że to zawsze będą pojawiać się takie rzeczy. Bo On też działa często w taki sposób, kiedy my się nie spodziewamy. W sposób zupełnie zaskakujący nas. To tak jak w tej anegdocie do starszego małżeństwa, 60 lat na ziemi, 30 ze sobą, przychodzi anioł. Pięknie żyjecie, mówi, dostaniecie nagrodę, co pani sobie życzy? Podróż dookoła świata, proszę bardzo, tu bilety, rezerwacja. Dla pana też już mam, mówi anioł. A ja nie chcę podróży dookoła świata, mówi. A to co pan by chciał? Żonę 30 lat młodszą. Anioł dotyka faceta i ten nagle ma 90 lat. Spełniło się. Pan Bóg obiecał, że coś spełni, ale zrobił to inaczej niż się spodziewamy. W inny sposób. Bo choć Bóg często działa inaczej niż się spodziewamy, to jedno jest pewne. To jedno jest pewne. Tak jak przywrócił życie temu chłopcu i dał poniekąd nowe życie jego matce, nowe życie, jakby wskrzesił tak samo ją. Przecież ona umierała razem z tym dzieckiem. To tak dla każdego z nas. Bóg ma życie. Wiemy z tego, Bóg chce, żebyśmy żyli, ma życie, a przede wszystkim to nowe życie, duchowe życie. Odtąd życie z Bogiem, byśmy świadomi, co On robi, że jest tak blisko, mogli Go wychwalać i mogli opowiadać innym duchowe życie. Takim trudnym życiowym zakrętem dla wielu jest choroba. Choroba nieuleczalna, choroba terminalna. A ktoś powiedział, że dla tych, co są właśnie na takim życiowym zakręcie, którym jest choroba, Bóg może zrobić trzy rzeczy. Może dać życie duchowe, związać cię z sobą i uzdrowić twoje ciało. Może dać życie duchowe i nie uzdrowić twojego ciała. I Bóg może dać życie duchowe i zabrać cię z tego świata. I to prawda, że najlepiej by było oczywiście, żeby za każdym razem Bóg podnosił nas na wyżyny duchowości i żebyśmy zrozumieli wreszcie świat, relacje, Bóg, ale żeby też i ciało nasze uzdrowił, żebyśmy mogli dalej żyć. To zrozumiałe. Ale i w pozostałych dwóch przypadkach jest to zawsze życie. Jest to zawsze życie, nowe życie z Bogiem. Bo są ludzie, których Bóg nie uzdrowi ciała i bardzo często długo cierpią, zmagają się, ale kochają Boga, odtąd rozumieją, oto są z Nim i Bóg ich przeprowadza. A są też tacy, którzy gdzieś na końcu, bo organizm się kończy i odzyskują wiarę i relacje, i umierają pojednani, umierają radośni, spokojni, bo odzyskali życie duchowe, życie z Bogiem.
I tak jest właśnie, taki jest Bóg. On jest blisko ciebie w każdej chwili, szczególnie na życiowych zakrętach i ma dla ciebie życie, a przede wszystkim to życie w relacji z Nim. I kiedy znajdujesz się na zakręcie i pytasz, co z tobą będzie, co dalej, gdzie jest Bóg, to wiedz, że skoro Jezus był blisko i przywrócił radość matce, wskrzeszając z martwych jej syna, skoro to potrafi, to jest również blisko ciebie. Blisko ciebie, blisko twojego problemu, twojego zakrętu, twojej niewiadomej, twojej tragedii, twojego bólu. Jest blisko. Jest również gotowy ciebie, twoje życie postawić na nogi. Tę prawdę dzisiaj przekazuje nam Łukasz w tym krótkim fragmencie, w tej krótkiej historii wskrzeszenia młodzieńca z Nain. Bo Bóg jest zawsze przy tobie. Chcę, żebyś to wiedział. Bóg jest zawsze przy tobie, gotowy ci pomóc przejść przez trudne chwile tak, byś dalej, dalej żył, dalej mógł żyć, blisko Niego i opowiadać o tym, co dla ciebie zrobił.